Witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym mamy trzeci lot Polska Liga Gołębi Pocztowych oraz moje gołębie, oddział Raba Wyżna. No jak widzimy, w dniu dzisiejszym w końcu trzeci lot. Dopiero pierwszy raz się nam pogoda taka naprawdę udała, chociaż na pierwszym locie też nie była zła. Miejmy nadzieję, że gołąbeczki będą jakoś fajnie przylatywać. Co prawda nie, nie ma takiej formy, jak to czasem była. Powinno być może lepiej, no ale trudno, jest jak jest, walczymy tym, co mamy. I po prostu wiadomo, w tym roku troszeczkę może taki czas był też deszczowy, to nie udało się nam potrenować, porobić. Też byliśmy na wczasach, no i to tak troszkę zawaliliśmy, że tak powiem, może minimalnie temat, więc troszkę może słabiej te gołębie lecą, ale no też inne czynniki, takie jak ostatnio pogoda. No wiele, wiele rzeczy jednak, jak widzimy, musi się każdy guzik dopiąć do końca, żeby to wszystko działało tak, jak ma działać. Ale my się nie poddajemy, walczymy, bawimy się. To też nie chodzi o to, żeby była, chodzi o to, żeby była dobra zabawa, a nie o to, że tylko zawsze musimy wygrywać, jak to jeden z naszych tutaj widzów powiedział, że musimy tylko wygrywać, nie umiemy przegrać, nic podobnego. Wszystko bierzemy na klatę, walczymy, bawimy się nadal. Nie tak jak niektórzy wyłączali zegary, rezygnowali po jednym locie, my po prostu lecimy. A jak to mówię, niech wygra najlepszy, bo o to w tym wszystkim chodzi. <clears throat> No i zobaczymy, jak to dzisiaj ten przylot będzie wyglądał. Kilka gołębi zostało w gołębniku, właśnie to, co wspominałem, no nie, nie ma tej formy jeszcze takiej dopiętej na ostatni guzik. Kilka tych gołąbków takich troszkę słabszych było, więc nie dawaliśmy ich gdzieś pod wiatr jest, więc szkoda ich by było zniszczyć, bo wiadomo, może by doleciały, ale jak się spalą, to już nic z nich nie będzie, a może za tydzień by było ok. W poidłach oczywiście jest przygotowana woda z hydrowitalem. Ja to tam przedtem pokazywałem kolegom, jak robiłem hydrowital i oregonium. <clears throat> No i czekamy na gołąbki. Zobaczymy, jak te ptaszki dzisiaj u nas się spiszą. Także czekamy. No i to, co też wspominałem o tej rywalizacji, tak jak mówię koledzy, nie zawsze chodzi o to, żeby wygrywać, ale przede wszystkim, ja to, co ja zawsze powtarzam, chodzi o to, żeby rywalizować w, równy, w równych warunkach, żeby każdy po prostu miał, że tak powiem, tą pogodę na przylocie, na dolocie, na starcie, żeby te gołębie miały w miarę równo. Wiadomo, że nigdy w oddziale nie będzie wyznacznika, bo wiadomo, jednemu raz w prawo, w lewo dmucha. No ale przynajmniej Ta, tak jak mówię, ta pogoda, żeby była fajna, wtedy też jest wyznacznik. Wiadomo, które gołębie lecą, nie lecą, a tak to tak naprawdę nie wiadomo, czy te gołębie zawaliły z braku formy, czy zawaliły z tego powodu, że mgła była. No i tak do końca mam, <clears throat> nie mamy żadnej pewności, co, czy te gołębie jakoś doszlifowywać formę, czy coś. No to o to właśnie w tym chodzi, że jeżeli jest wszystko normalnie się odbywa, jak to się mówi, no to wtedy hodowca wie przynajmniej, co robić, jakie kroki, a tak to jesteśmy cały czas w kropce, stoimy w punkcie zerowym, bo nie wiadomo, czy ptaki mają złą formę, czy pogoda zawaliła, czy co się dzieje. No i to też właśnie o to chodzi. Dlatego to, co wspominałem, że, że nie lubię właśnie takiej rywalizacji, no bo, no bo no, tak naprawdę nie wiadomo. <clears throat> A dobry hodowca widzi, że jeżeli po prostu na tle oddziału, gdzie może się znaleźć, jak może wypaść, jak te gołębie lecą, no i wtedy widzi, na co go stać. Ja myślę, że każdy mniej więcej hodowca wie, na jakim poziomie powinien sobie poprzeczkę zawiesić. No i wtedy właśnie dążyć do, do, do tej wysokości, do tej poprzeczki. Tu też nie chodzi o to, że każdy musi być mistrzem, bo wiadomo, że hodowców leci pięćdziesięciu, stu czy iluś, a jeden jest mistrzem, nie? Ale każdy powinien lecieć na tyle, na ile go stać, na tyle, ile chce. No. Tylko że tak jak mówię, no. Wszystko jest uzależnione właśnie od tych warunków, żeby po prostu był ten wyznacznik tej pogody czy czegokolwiek i wtedy już wiemy, co mamy robić, jakie kroki. Przynajmniej ci hodowcy, którzy lecą na poziomie, to podejrzewam, że wiedzą, co mają robić. A tak to, tak jak mówię, jeżeli tych warunków nie ma normalnych, to człowiek jest totalnie zdezorientowany. Podobnie jak gołębie. <laughs> Także tyle. Czekamy. Chmureczki się troszkę zrobiły, no ale pogoda myślę fajna. Nie ma deszcza, nie ma ten, chmurki to nie są szkodliwe. Wiaterek, tak jak mówię, lekki w dzióbek. No zobaczymy, także czekamy jeszcze. I mamy, pojawiły się trzy gołąbki. Cztery, cztery mamy, cztery na raz, pięć. Nie, cztery. Gdzie jest to wiaderko?
W gołębniku nie ma? Masz.
Pięć jest na raz, pięć.
Po trzy od...
Wszystkie zaciemniane.
Która jest godzina? To trzydzieści pięć.
Jeszcze jeden się nie odbił, bo cztery.
No ale jeden chodzi po wylocie.
Ale on nie weszedł teraz pikło.
Nie, bo chodzi jeden. Ten drugi też wrócił się.
To cztery no.
U was by nie wyskoczył do góry.
Seryjno i patrz, nie chce się. Gdzie to wiadro dołem?
Wszystkie zaciemnione. Nie potyczkami tak blisko.
Idą dwa następne.
No. Cześć, nie wracasz.
Dwa kolejne.
Odbił się?
No nie odbił się, no nie pójdzie, no i co jej zrobić? I to seryjno i nie pójdzie.
O!
Może poczep trochę. Rzuciłeś mi trochę karmy? Może pójdzie.
No gdzieś rzucone jest, no i nie chce iść. Cholera jasna, no seryjno i nie pójdzie. Chodź. Gdzie?
Idzie, no podchodź trochę.
No, powoli.
Tylko nie, bo by nie tak, bo pod, uciekł.
Przekarmione i...
Tak nie podchodź kam, uciekł.
Nie chcę wejść.
No ale no przyznawaj.
Są dwa kolejne. Trzy, nagrywaj to.
No to zaciemniane.
No, większość zaciemnione. Mocniejsze.
To się boję, to się cofnij tam.
To było fajnie, pięć na raz. Ale teraz z góry, tam lecą tamtą stroną, drugi idzie z góry. Przewiotny.
No ale jeden się spierdol.
No bo ci idą w ogóle, opie nie w kierunku.
Dwa wyszły do śpiewu.
To jest następny, ale to jest wszystko z drugiej.
No,
Nauczę się tam kasik lata. W ogóle nie idą do tyłu. Rozszczepane, jak na taki lot.
mhm.
No nic nie widać, no jest następny. Wszystko gasi z góry.
Ser. No.
Przelatuje. Zaciemnione.
No, zaczynamy tym gdzieś gdzieś.
Takie i takie.
Nie wiem. O idzie, pa, dwa, cztery, sześć, osiem.
No dwa tu idą do nas, no.
Hmm.
Dwa te z kierunku wyszły. Dwa tu idą do nas teraz. No rozsypane. Takie grupki.
A tamte idą na nowy tak. Na
To jest następny. W serii w ogóle nic.
No, ani jednego seryjnego?
No może jeden do. To jest następny. Ale z góry w ogóle. Z odwrotnego kierunku.